Cześć.
Cześć, witajcie serdecznie. Wiktorek dzisiaj w takiej pozycji, ponieważ będzie otwierał blisterek. Proszę, nożyczkami.
Żeby nie trafić limitki.
No. Żeby nie ten, tak. Dobra. A to możesz wyrzucić.
Tak.
Teraz weźmiemy sobie, tworzymy w ten sposób.
Sobie sam weźmie.
I tak, limitki damy na boczek. Tu już widzę limitkę. I powiem wam tylko tyle, że będzie nowa. Wiktor sobie będzie mógł wybrać teraz. Tak? Wybrałeś dwie?
Takie same.
To daj te dwie. Wiem czemu, bo pewnie bo jest Messi, tak?
Tak. I Lewandowski.
Ja ci je w ten sposób otworzę.
Lewandowski. Ale ty też masz te.
Nie, to jak to jest Lewandowski, tak.
Tak, mamy takie.
Dobra, czekaj. To otwórz, dobra, to otwórz sobie tą pierwszą.
Wiem, co będzie.
Powiem wam, że limitka jest nowa, super.
A ja wiem, co będzie jaka specjalna
Tu jest twoja druga. A tu są...
bazowa.
Tu jeszcze coś jest.
E?
No, dobra.
A ja bazowa.
Mamy tak, Gomes. Kartą jest Gago. Jest Evra.
I super power.
Jest Fuchs. Jest Cardona.
I fans.
I Fans Ponzio. Fans Ponzio. Dobra, teraz moja kolej. Ja mam saszetkę ze Schweinsteigerem, Bale'em i Piqué. Ale one są, te saszetki naprawdę są, Wiktor, twarde.
A ja mam z Lewandowskim i Messim.
Ty masz tak, ty masz z Lewandowskim i z Messim, a mi udało się trafić tak Hektora i Fansa mamy kolejnego Dominguesa. Te fansy wpadają tu jak szalone. Na razie blister bardzo słaby, dwa fansy. Teraz musi być lepiej. Co masz? Co masz, panie Wiktorze?
Lepszy puch.
Pokaż najpierw bazówy. Vargas. Tutaj wam pokażę taki przekrój. No, dobra. I Goldzik, ładnie. FIFA klubowy puchar numer 14. Prawdopodobnie ją mamy, ale będzie na wymianę. No i co? Chyba najsłabszy blister się zapowiada, bo nie ma nawet multipli.
Ale ja miałem najmocniejszy.
Co?
Troszeczkę, ja miałem najmocniejszą.
Tak. Ty miałeś na razie najmocniejszą saszetkę. A tutaj Smalling, Casemiro. Wiktor w napięciu oczekuje. Stok. Co? Zobaczcie, ale blister fatalny. Fatalny blister. Same bazówki.
Tak.
No, trafiliśmy 3 karty specjalne. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Więc ja wygrałem.
Ale mamy tak, kartę specjalną wygrał, Wiktor wygrał, ale to nie był pojedynek, czekaj. Karta specjalna to jest Lomberts. Chyba jej nawet nie mamy w ogóle, więc fajnie by było. I co najważniejsze, pomimo tego, że blister był słaby, ja się cieszę, my się właściwie cieszymy, bo trafiamy kolejną nową limitkę Kiera. Także super, kolejna dochodzi. Te limitki są megaśne w tych blistrach naprawdę. Dzięki, gratuluję wygranej.
Cześć.
No i co? Tym razem 300 lajków i lecimy z następnym filmem, bo nie wyrabiamy, po prostu nie wyrabiamy z tymi filmami. Trzymajcie się, cześć.